Jesteśmy na miejscu, proszę Państwa, prawie. Tutaj jakieś takie coś jest, nie wiem co to jest. Włączyłem kamerę, żeby sobie potem zobaczyć, co to jest. <laughs> Takie tutaj to z przodu duże, okrągłe, nie wiem. Oni tu dużo takich dziwnych rzeczy naprawdę mają, takich nie wiadomo co to jest. Stadion jakiś. Wygląda na jakiś stadion. Dobra, proszę Państwa, będziemy się odzywać później. Najpierw się trzeba załadować, tylko pytanie, kurcza, gdzie my jedziemy? O matko. Czy my się będziemy w domu prywatnym ładować? Na to wychodzi. Na razie. No, załadowane, jedna mała paletka taka, pyk, pyk, 5 minut. Dłużej papiery wypisywałem niż ładowali. No, teraz jedziemy na drugi raz załadunek, ale chyba się zatrzymam na sekundkę, se coś hapsnę, jakąś kanapeczkę, bo głodnym jak nie wiem. No i co? I lecimy na Belgię, proszę Państwa, 159 km albo 118, nie wiem, którą drogą będziemy jechać. Ale duży rozrzut. 50 km rozrzutu. Kurczaczek, to dużo. Trzeba się gdzieś zatrzymać, to sprawdzić zaraz. Głodny jestem, znowu bym coś zjadł.
No, jeszcze jedno rądko, jeszcze jedno rądko i już, i już, i już, i już. No, drogi są konkretne. Dziurawo tu troszkę. No, przejechaliśmy 1700 km już, proszę Państwa, także w 2 dni. I jeszcze będzie więcej. Ale tak średnio wychodzi na kółko 3, 3,5. Jak to wygląda, jak to jedziemy? To on chciał, żebym jechał landówami całą drogę. Nie, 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 proszę Państwa, nie ma takiej opcji.
Ale mnie noga boli. Pogoda taka, powiem wam, że te zespolenia rwie jak ból zęba. I to dwie kości, piszczel i strzałka. Łomatko, korecek. Ale dobrze, że koreczek. Zjem se kanapeczkę. Super sprawa. Tylko nie mów, że to jest korek do granicy. Nie wiem, na którą ja tam dojadę. <laughs> W ogóle to nie wiadomo, na którą ta firma jest otwarta. A tu roboty drogowe za robotami drogowymi. Zwężka już i koniec. O, a głodny jestem taki, że normalnie aż mi niedobrze.
Jeszcze 30 km zostało. Już niedaleko. Już niedaleko. Załaduję i mogę się wykąpać i zjeść sobie coś i się dzisiaj wyspać w końcu. Normalnie by było pół godziny drogi, ale w takich warunkach to rzeknę, że różnie może być. Jest zamknięta od 8 do 14:30 i jesteśmy na parkingu, idziemy się wykąpać, zjeść coś i idziemy spać. Jest 17:41. Do teraz przejechałem 1842 km już, także trochę, trochę tego jest. No. Idę obczaić prysznic. Czy jest i ile kosztuje i się będę odzywał później. Pa!